Widzowie, od dzisiaj będziemy przez jakiś czas nagrywali serię, odbieramy daycare, dopóki nie dropniemy huge'a. No i jak dropniemy, w sumie ja dropnę, no to sprzedam go, no i część gemów z niego rozdam. Na moim pobocznym koncie już sobie idę odebrać. No i czy by... No, na głównym o, przynajmniej 101 kafli gemów gift bag i large gift bag. No to w sumie nie jest źle, no ale nie najlepiej. Huge dalej nie ma. O, teraz wsadzę sobie tylko pety. O. Dobra. Ale tutaj, o, Huge'ik, może jak Huge'ika dropnę, no to sprzedaję go teraz jeszcze na odcinku, jeśli, znaczy, jeśli mi się uda, to go sprzedaję i część go z nich rozdaję, ale to nie wejdzie, nie ma szans. No tak jak myślałem, ale nie ma się co dziwić, no bo jednak no fart był wczoraj, no bo jednak z drugiego no to, o, to jest słabo. Ale z drugiego jednak gift baga drop, znaczy gift baga, jak to się nazywało? O Jezu, źle wsadziłem. O, globalne, global gifty z dwóch global giftów jednak. No szczęście, szczęście. I pamiętajcie, jutro rozdajemy, więc wejdźcie na mój poprzedni film, żebyście wzięli udział. I proszę tylko o to, żebyście nie wchodzili z multikont, no bo to jednak możecie wygrać, jedna osoba może wygrać wszystkie nagrody. To by było bez sensu. Więc pamiętajcie, jutro rozdaję, nie wiem o której, ale rozdaję takiego Huge Happy komputerka, no i jednego takiego emoji cata. Więc się śpieszcie i może coś mam do otworzenia. Nie mam co w sumie do otworzenia, dobra, to sobie odbiorę. Jak znowu, jak uzbieram na kolejnego, to sobie otworzę. Oczywiście na tym koncie, no bo na moim drugim nie ma szans. Bez sensu, znaczy nie ma szans. Bez sensu jest bardziej otworzyć na drugim koncie, bo tego nawet nie nagram. Więc pamiętajcie, wbijajcie na kanał. No i nara.